Ole, Olek, wygraj na prezydenta, ty!
Rok dziewięćdziesiąty piąty, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, tak, tak.
Aż za dobrze niestety.
Pierwsza kampania prezydencka, którą obserwowałem z dużą atencją.
Nie powiem, na kogo głosowałam, ale pamiętam.
Piosenki, disco polo, spotkania, relacje międzyludzkie.
Ole, Olek, wygraj na prezydenta, ty!
Piosenka wyborcza i to jeszcze właśnie no, taka disco polowa by, była odkryciem.
Słowo określające coś takiego to jest cringe.
Wykorzystał polityk to, za czym poszli ludzie, żeby zagłosować.
Jak on to śpiewa, no to muszę zagłosować.
Czy to faktycznie było takie nowoczesne?
Zastosowano e, takie techniki rodem ze Stanów Zjednoczonych, takich debat wielkich prezydenckich.
Wynik tych wyborów absolutnie zszokował mnie.
Aleksander Kwaśniewski pokonuje Lecha Wałęsę.
Taki szczery sentyment do tego momentu w historii Polski.
Nie wiem, co mogę dodać więcej.
Budka, bu, bu, kiosk Jugosławia.
Ja uwielbiałem kioski.
W moim kiosku miałem teczkę.
Sam kiosk był instytucją.
To jest Marszałkowska przy Świętokrzyskiej, przy której znajdowały się pierwsze kebaby w Warszawie.
Wszyscy zastanawiali się przez całe życie.
Zawsze było takie pytanie,
gdzie pani z kiosku chodzi siku?
Dowiedziałam się. Tam nie ma toalet. Można chodzić do jakichś pobliskich po prostu budynków.
Kiosk pachniał gazetami.
Teraz jest coraz mniej tych kiosków.
Nawet widziałem ostatnio gdzieś kiosk automatyczny, się przeraziłem. Mówię, nie ma tam pani w środku żadnej?
Pamiętam skandale, nie czytałam.
Bo tam były różne treści takie hmm, bardzo odważne wtedy, jak na te czasy.
Pierwszy polski tabloid, tak, i, ale jakby...
Ale on nie był wystarczająco popularny.
Pamiętam e, znikający przekrój.
Kaczor Donald to była jedna z rzeczy, którą się zaopatrywałem w kioskach. I jeszcze komiksy z Tomem i Jerrym.
Kaczor Donald to taka pozycja, którą raczej nie kojarzę, natomiast Bravo absolutnie.
Bravo to był moim hitem, potem weszło Bravo Girl.
W Polsce czytaliśmy o życiu gwiazd w Stanach Zjednoczonych sprzed dwóch, trzech lat.
Bravo się kupowało, bo w Bravo były plakaty.
Kupowałem fantastykę, fantastykę naukową.
Gazeta była jakimś fetyszem, jakąś magią.
Kupiłem pierwszą gejowską gazetę.
Gdyby coś potrafiło pozwolić nam odróżnić, co jest manipulacją, co jest, co jest no, jakiegoś rodzaju fałszem, bardzo byłoby fajnie.
Ten mówi prawdę, polityka ten kłamie. A byłoby to cudowne, a utopijne.
Jezu, bardzo. Ja bym prosił, żeby to było już w dwa tysiące dwudziestym drugim, a nie czterdziestym.
Doskonałe, doskonałe.
Co drugi startup próbuje wymyślić algorytm na to.
Nie wydaje mi się, żeby politycy kiedykolwiek chcieli postawić się w sytuacji, <laughs> kiedy W stu procentach szczerzy są w stanie stanąć do walki.
Nie wiem, czy to jest możliwe, jeżeli chodzi o intencję.
Powinniśmy też decydować, słysząc argumenty.
Byłoby to ze stratą dla e, naszej percepcji życia publicznego.
Już widzę tutaj oczami wyobraźni masę e, nadużyć takiego systemu.
Bo na to, żeby zrobić taką aplikację, trzeba mieć pieniądze, a pieniądze na to będą miały partie, które są lobbowane.
Jeżeli chodzi o sprawdzenie informacji, tak, jeżeli chodzi o, o wszystko, to chyba nie.
Mamy rozum i wolną wolę wyboru.
Prawdziwość powinna wygrywać albo przegrywać wybory.
Dzisiaj jak ktoś powie prawdę, to to może być jego koniec i to jest przerażające.
I ludzie uczestniczą w pewnym teatrze ze świadomością, że jest to teatr.
Może algorytm powinien zostać prezydentem.
Nie życzyłabym sobie mieć podobnych sąsiadów do siebie.
Pewnie nikt by nie chciał koło mnie mieszkać, bo ja jestem czasami irytująca.
Oglądałem e, Black Mirror i tam też jest taka opcja, w której e, przyznawane są punkty.
No to jest straszne, ale to już ma miejsce.
Ja nie chcę żyć w takiej rzeczywistości.
Początek tego rodzaju myślenia mamy już dzisiaj.
Już była, <laughs> była taka historia w Warszawie. Powstało jakieś osiedle, które w ogóle w nazwie ma chyba jakieś tam katolickie czy chrześcijańskie.
Osiedla bez dzieci.
Są hotele dla osób, które nie mają dzieci.
To trochę rozumiem.
Znaczy, jako...
ja no żartuję, to był żart.
Pachnie niestety bardzo złymi wspomnieniami z historii.
To jest mało inkluzywne.
To jest jakiś rodzaj stygmatyzacji takiej i um, budowania barier.
Im bardziej kolorowo i różnorodnie, tym piękniej.
Jest dużo łatwiej, jak jest jakaś taka wspólnota.
Kibuce.
To Kibuc.
Kibuc to jest kierunek.
Uważam, że powinniśmy ciągle się mieszać.
Im częściej dyskutujemy, im częściej się uzupełniamy, tym właśnie dalej idziemy, dalej podążamy jako ludzie, jako społeczeństwo, jako świat.
Przez kogo wolałbym być sądzony?
Przecież ja nie przeskrobię nic złego.
Prawdziwy człowiek zawsze.
Kilka lat temu bym powiedział, że przez prawdziwego człowieka.
Bez różnicy.
Ja trochę w ogóle nie wierzę w system sprawiedliwości.
Równie dobrze pies mnie może oceniać.
To jest coś, czego rzeczywiście ta sztuczna inteligencja nigdy nie zastąpi.
Sędziowie muszą mieć pewne ludzkie doświadczenie.
Jest taki element, nadal w to głęboko wierzę, ludzki, którego nie da się zapisać w algorytmach.
Czasami fakty mogą mówić przeciwko nam.
Maszyny są w stanie oceniać, czy dany fakt miał miejsce.
Na tym etapie jest większe ryzyko błędu popełnionego przez sztuczną inteligencję niż przez człowieka.
Jestem osobą, która bierze na klatę wszystko, co przeskrobie.
Jak ktoś jest niepoczytalny, to wiadomo, jest traktowany trochę inaczej.
Czasem mam poczucie, że sztuczna inteligencja byłaby w stanie to dobrze zrobić.
Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. No i jeżeli macie ochotę na więcej, to zapraszam właśnie tam.